Uwaga, pociąg osobowy Kolei Wielkopolskiej ze stacji Poznań Główny do stacji Kępno. Planowy przyjazd godzina 8:10, jest opóźniony około 30 minut. Pociąg osobowy Kolei Wielkopolskiej ze stacji Poznań Główny do stacji Kępno. Planowy przyjazd godzina 8:10, jest opóźniony około 30 minut. Opóźnienie może ulec zmianie.
Uwaga, pociąg osobowy Kolei Wielkopolskiej ze stacji Poznań Główny do stacji Kępno przez stację Środa Wielkopolska Jarocin Ostrów. Planowy przejazd godzina 8:10, zwiększa opóźnienie do około 50 minut. Opóźniony pociąg osobowy Kolei Wielkopolskiej ze stacji Poznań Główny do stacji Kępno zwiększa opóźnienie do około 50 minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Drugi przy peronie. Opóźniony pociąg osobowy Kolei Wielkopolskiej ze stacji Milicz do stacji Poznań Główny wjedzie wyjątkowo na tor drugi przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać do krawędzi peronu.
Uwaga, uwaga! W budynku wykryto zagrożenie. Prosimy o natychmiastowe, spokojne opuszczenie budynku najbliższym wyjściem ewakuacyjnym. Uwaga, uwaga! W budynku wykryto zagrożenie. Prosimy o natychmiastowe, spokojne opuszczenie budynku najbliższym wyjściem ewakuacyjnym.